Witam Was na moim filmie poświęconym temu, jak zrobić mini klimatyzator na wykonania klimatyzatora będziemy potrzebować pudełka.
Do USB.
Ja użyłem pudełka po lodach, dwóch gąbek, kabla USB, wentylatora oraz zwykłego pudełka. Na początku trzeba rozciąć w poprzek kabel lub ładowarkę USB, tak aby uzyskać takie kable, dwa kable. Następnie należy przylutować kable od tego wentylatora do kabla USB. Następnie gąbki należy nasączyć wodą i umieścić je na wentylatorze. Następnie gotowy już klimatyzator należy umieścić w pudełku. Ostatnim krokiem jest podpięcie kabla USB do ładowarki lub komputera, ale ja preferuję ładowarkę, ponieważ w przypadku zwarcia wyrządzi to mniejsze szkody. I teraz włączamy klimatyzator. Możemy się cieszyć chłodniejszym powietrzem dzięki bardzo prostej, zaprezentowanej przeze mnie metodzie.